Oto jak możemy włączyć N F C oraz skonfigurować naszą Motorola Edge sześćdziesiąt Pro, abyśmy mogli płacić zbliżeniowo naszym smartfonem. Także jeżeli chodzi o N F C, to musimy najpierw wejść w ustawienia naszego telefonu. Przechodzimy do połączone urządzenia, następnie wybieramy ustawienia połączeń i tutaj znajdziemy komunikację N F C, która oczywiście musi być aktywna przynajmniej w momencie, kiedy chcemy płacić naszym smartfonem. Dodatkowo zalecam, e, włączenie tej oto funkcji. N F C wymaga odblokowania urządzenia, ponieważ jeżeli dobrze kojarzę, no to standardowo ta opcja jest wyłączona. E, No i następnie, właściwie zanim jeszcze przejdziemy dalej, to również mogę dodać, że przycisk N F C może zostać dodany tutaj do centrum kontroli, e, co może być takim ułatwieniem w momencie, jeżeli, e, albo w przypadku, jeżeli na przykład nie chcemy cały czas mieć N F C włączone. Standardowo wydaje mi się, że ta funkcja, ten przycisk powinien być dodany i mianowicie ja mam tutaj w tym miejscu i w ten sposób możemy sobie włączyć lub wyłączyć N F C. Natomiast gdybyście wy na przykład nie mieli właśnie tego przycisku, to wystarczy nacisnąć na ten ołówek po prawej stronie, znaleźć przycisk od N F C, e, no i następnie przeciągnąć go tutaj na górną stronę. Jeżeli już mamy N F C skonfigurowane, no to następnie musimy z-, dodać, skorzystać z aplikacji portfela, dzięki której dodamy właśnie naszą kartę. Aby to zrobić, musimy znaleźć właśnie tę aplikację, czyli powinniśmy ją znaleźć chociażby w folderze Google na liście aplikacji. W moim wypadku jest tutaj. Jeżeli nie macie tej aplikacji nigdzie, no to możemy ją sobie za darmo z łatwością pobrać ze sklepu Play. Szukamy sklepu Play i oczywiście tutaj sobie wyszukujemy, wpisujemy portfel. Jest to aplikacja od Google'a i oczywiście pobieramy, instalujemy tę aplikację. Po otwarciu aplikacji, e, możemy tutaj nacisnąć na dodaj do portfela w prawym dolnym rogu i następnie wybieramy karta płatnicza. Włączy nam się tylna kamera i możemy sobie zeskanować dane z naszej karty. Natomiast gdybyśmy z jakiegoś powodu nie mogli tego zrobić, bądź nie chcieli tego zrobić, to możemy także wpisać wszystkie dane ręcznie. Możemy tutaj wybrać właśnie tę opcję, wpis-, e, możesz też wpisać, e, szczegóły, tak? Bodajże było. Jeszcze raz sprawdzę. Możesz też wpisać szczegóły ręcznie, tak, zgadza się. No i w tym miejscu wypełniamy wszystkie dane odnośnie naszej karty, następnie wybieramy zapisz i kontynuuj, no i prawdopodobnie będą jakieś tam dodatkowe instrukcje wymagane, mm, aby dokończyć ten proces, więc oczywiście wykonujemy, wykonujemy wszystkie kroki, jakie tam będą pokazane. Kiedy już nam się uda dodać naszą kartę płatniczą do portfela, bądź portfelu, e, no to w zasadzie nasz telefon jest gotowy do tego, aby móc nim płacić. Kiedy już na przykład jesteśmy w sklepie i chcemy zapłacić naszym telefonem, no to oczywiście ważne jest, aby po pierwsze N F C był włączony i po drugie, żeby telefon był odblokowany, jeżeli oczywiście skorzystaliśmy z wspomnianej wcześniej przeze mnie opcji, czyli wymagania odblokowania urządzenia. I to tyle. Jeżeli możesz, to zostaw łapkę oraz suba. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.